suma i niech Bóg będzie z wami ja jestem tylko też ale też kocham nie sorry dobra dobra przepraszam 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 wybacz mi a nie miałem tego na myśli Dzięki, to naprawdę miłe, dwukropek D Koniec cytatu, bo tak mu odpisałem Kropka Kropka To jest ważne stary Przepraszam, to jest taka kropka nie nienawiści Aśka nienawidzisz nas, Boże Asiu kocham Co? Nieważne. Nieważne Chyba mnie kochasz Dawid Dawid, kochasz mnie Przyznaj się kurwo, że yeah. nie kochasz Zamknij się, <laughs> się. <laughs> Jakie synchro <laughs> Czy w podstawówce? No Boże mać <laughs> Nie dobra, kurwa Dawid, przestań A kurwa <śleszy> oj, mata, <śleszy> Jestem mata, oj, mata, oj, mata, oj, To było zajukanie no. To było jej. Powiedzieliście, że jestem, Dawid, a nie. Kurwa, downie je Takie delikatne łaskotanie na całym ciele. Tam kurwa epilepsja, jak spojrzałem na ten brzydki, Nie żartuję, żartuję. Żartuję, Dawid żartuje no przepraszam, żartuję, no przecież ja żartuję. Ja się zrozumielił, nie takie jest, ja też się zarumieniłem. Cegłę jedno. Dobra, Dawid, chodź się Znowu. I, znowu? I, I tym razem co nam wypadnie? Może jakaś kosa, kurwa, karambit, fade? no chur... Nie, ja by było... przepraszam, ja, nie, seri... nie. Nie, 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 nie. nie, nie wiem, bo wiesz, bo mnie CS kurwa bo jak oglądam filmy na YouTube z nie, nie, z nie, nie, to... Nie, nie, ja wtedy w kuchni, wiesz, kosa. KURWA KOSA! Tak wiesz, tak wiesz, tak, tak, tak <ślam> Ja miałem ze bo ostatnio. Gratuluję, matka mnie pocięła może